Dzisiaj jesteśmy z Pietruchą w pewnej galerii w naszym cudownym mieście. No i co? Stwierdziliśmy, że pójdziemy i zjemy sobie burgerki. No a te burgerki zjemy sobie, słuchajcie, w Max Burgerze i w Northfishu. Ty, ja nigdy nie jadłem w ogóle w Northfishu żadnego burgera.
Mi się zdarzyło, ale stary, to było dawno.
Tak?
Jakiś zestaw była ryba i do tego, nie inaczej, dostawałeś rybę za dwanaście złotych, a dodatkowe rzeczy, składniki typu tam ziemniaki, surówki były gratis. Coś takiego.
A, ja w ogóle kiedyś tam jadłem, ale rybkę taką, wiesz, z frytkami, zestaw jakiś. Nie wiedziałem, że są burgery.
No tak, tak, tylko że po prostu miałeś rybę w cenie, a dodatki były jakby za darmo, czyli mogłeś tego najebać, wiesz, zdrowo.
No teraz są i burgery, i są kupony. Stwierdziliśmy z Pietruchą, że widzieliśmy, że są fajne promocje i w Max Burgerze, i w Northfishu, więc zamówimy sobie zestawy, czy tam burgery pojedyncze po prostu z, z kuponu.
Z kuponów, tak.
Staramy się to nagrać.
One się różnią, każdy jest inny.
Z tego co... Tak, z tego co wiem, na pewno uda mi się nagrać to w Max Burgerze. Ja nie wiem, czy w Northfishu nie jest tak, że będę musiał tam, wiesz, podłożyć ten, ten kod kreskowy.
A,
Bierzemy sobie trzy różne burgerki w tej restauracji i trzy różne w tej. Jak nie będzie trzech na kuponach w Northfishu, to po prostu dobierzemy sobie jakiś...
pozycję, no, bo jeszcze zobaczymy co, nie?
jakikolwiek, bo wiem, że jest, właśnie, co ci mówiłem, burger panierowany tuńczyk.
No właśnie, mój, moja, moja ulubiona ryba.
Kurwa, ale chyba nie jest, wiesz.
I to nie tuńczyk z puszki, tylko tuńczyk panierowany.
No właśnie, tak, i on nie jest taki drogi. I jest też, tak, tuńczyk panierowany i jest po prostu fish burger. Nie porównujemy tych restauracji do siebie, po prostu e, żaden z nas nie jadł tego tak naprawdę wcześniej, więc atakujemy, no i sprawdzamy.
Żeby... No bo nie ma co. Dokładnie. Ra- raczej zapoznanie się z menu i z kuponami.
Dokładnie. Ta promocja trwa, więc wrzucimy sobie ten odcinek jak najszybciej, żebyście też mogli z tego skorzystać, jeśli będziecie oczywiście chcieli.
Zresztą zobaczycie, wydaje mi się, że cena zachęca.
Oj, zachęca, zachęca. No to co, Pietrucha, lecimy sobie zjeść, jestem taki głodny w ogóle, nie?
No lecimy, zaczynamy.
Także...
Też jestem głodny, jestem bez obiadu, tylko na, na śniadanku, bo...
Dobra, lecimy sobie do naszych restauracji i widzimy się za chwilę. Esa. Fajne, tam są takie fajne kanapy, z tego co pamiętam właśnie, bo w, w Wrocławiu nie ma.
Ulala.
No hopie, ale się zabrałem. Widzisz? Widzisz?
Romantycznie.
Jesteś w szoku.
Może to bym się wtedy lepiej ubrał, jakaś koszula, czy wiesz?
No. No i dobra, zasiedliśmy z Pietruchą i bo w Max Burgerze jest taka fajna opcja, że sobie możemy to zamówić bezpośrednio w aplikacji. Także odpalam application. No i dobra ekipa, wjeżdżamy w aplikację Max Express, bierzemy zjem w Max, wybieramy sobie miejsce, gdzie chcemy zjeść, my jesteśmy w Galerii Dominikańskiej. No i przechodzimy sobie do na Maxa, ekstra smaczne oferty. A i co? I tak, dzisiaj wjeżdżamy w Frisco Burger, fajna cena, ciach dodajemy, nic więcej póki co. Do tego crispy chicken and bacon, też trzynaście złotych, więc wjeżdżamy w to, ciach. No i plant beef burger, tego jesteśmy najbardziej ciekawi, jak oszukują tej, tą wołowiną.
Jak, jak smakuje oszukany smak mięsa, prawda?
Tak jest, więc wjeżdżamy ciach. No i co? Chyba wszystko. Moje zamówienie do zapłaty.
Już? Na teraz.
Yy, zamów i zapłać. Dobra, mamy już yy, kodzik. Ciach.
Płacimy. Udało się, mamy nasze zamówienie i czekamy na pyszne jedzonko i zaraz wracamy.
Jedzonko jest.
No i dobra, a więc tak.
Co my tu mamy?
Mamy tak, green to pewnie jest ten zielony plant, plant, plant beef, oszukana, oszukana wołowina.
Wege, dobra.
Tutaj mamy frisco, myślę, że to jest taki klasyk tego, tej, tej restauracji.
Na pewno, na pewno jest tutaj wołowina, na pewno.
Tak jest. I crispy chicken z chrupiącym kurczakiem. To co, zaczynamy od którego? Od crispy chicken?
Od Crispy Chicken. No i co, warto, warto też nadmienić, że każda z tych bułek zaczynała się cena od dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt pięć, a dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć, ale za pomocą aplikacji bułeczki nam wyszły po trzynaście złotych.
Chyba dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Mamy nasz cudowny nóż.
Mamy nożyk, żeby pokazać wam właśnie nasze burgery w przekroju, elegancko.
I kroimy go na pół.
Nie przyjedzie policja za ten, <laughs> przez ten nóż do nas.
No raczej nie, nie. I zobaczcie. Ładnie czy nieładnie, ocencie to sami. No dobra, atakuję, to nie będę tego ciągnę.
Wcinaj. Ale ładnie pachnie.
Mm, pierwszy gryz, boczek zajebiście się tutaj wy, wybija.
Ale jest crispy, nie?
Fajnie, bo to ja lubię, ja lubię coś wędzone, stary, w burgerach. Ten ser jest naprawdę tutaj też spoko, bo przynajmniej go czuć.
No przynajmniej jakby... Jak... No właśnie.
No i tego sosu też nie żałują. I tylko jedyny mankament, jaki zauważyłem, to ten crispy chicken taki nie jest chyba crispy, ale zobaczymy teraz. To co wystaje, to jest takie crispy w miarę. Pomidory świeże prawdopodobnie, mam nadzieję. Kapustka. Kurczę, stary, to jest naprawdę dobre. Ja bym ujarał się, na gastropaść tu przyszedł, wszystkie trzy zjadł sam, nie? Bez problemu, bez problemu.
Kup, kupon, kupon za kuponem, kupon za kuponem.
Tak jest, kupon za kuponem.
Nie, nie mamy pojęcia, do kiedy ta promocja będzie aktywna tak naprawdę, bo przy kasie nam powiedzieli, że też nie wiedzą, a w aplikacji nie ma wzmianki na temat trwania tej promocji, tak więc
Tak jest. I dzisiaj jest wtorek, więc odcinek wyjdzie w niedzielę. Sprawdzicie sobie na aplikacji, czy, czy działa, ale jak nie, na pewno będą jakieś inne promocje.
miejmy nadzieję właśnie, że...
Trochę takie pikantne to było?
Ale myśl, ta pikantność była gdzie?
No i teraz?
W mięsie?
Pikantniejsze się zrobiło. Dawaj, Pietrucha, atakuj.
No dobra, proszę.
Spróbujesz sobie.
Rzeczywiście coś tu jest ostrego. Znaczy ostrego, pikant, pikantnego, ale nie wiem co.
Ale mi dopiero wjechało dopiero na koniec. Może ta panierka?
Może panierka. No i fajnie, że wiesz, jest tu ser i ten ser, no fajny, jest serowy. Nie jest, nie jest najgorszej jakości ser topiony, bo to jest plaster sera topionego, tak jak wiecie, jak macie te Hochlandy czy te inne.
No
Ta bułka za trzynaście złotych jeszcze bardziej oddaje. Naprawdę.
inaczej, ja w ogóle nie, nie jadłem nigdy tutaj zestawu, więc jestem ciekawy, jak z, czy mi się najadł tym zestawem. I czym był zadowolony, wiesz, bo cena wtedy by wzrosła, no nie wiem, ze trzy dychy.
Mhm.
Co, kroimy drugą?
No jasne.
Lecimy z Frisco, żeby porównać. No i teraz macie tak naprawdę wołowinę i oszukaną wołowinę.
Tak jest.
Ja zacznę od wołowiny.
Ten Frisco wydaje mi się, że będzie chyba inna bułka, wiesz? Czy to dokładnie.
Jakaś posypka jest, nie?
Po prostu bardzo mi to przypomniało semolinę, tak więc mówię semolina.
Mamy nasz cudowny nożyk.
Tak jest. I otwieramy Frisco.
Otwieramy Frisco.
Głównie za trzynaście złotych.
No powiem ci, wygląda to naprawdę zacnie.
Na...
Widzę, że w każdym w ogóle jest boczek. Nie wiem, czy w tamtym też jest boczek.
Ale nie wiem...
No dobra, atakuję to.
Tak, w standardowej cenie jest droższy.
Ja wiem, co mi to przypomina.
Ten smak tej wołowiny? Bo ja już kiedyś jadłem.
Jakbyś stary był na grillu i zjadł coś z grilla, takiego...
O, odym, taki odymiony, nie?
Takiego jakbym zdjął z burgera z grilla, dał do, do... Bo robiłem sobie jakieś takie... Też cwele takie się kupowało.
Smoked.
Z Biedronki i tak dalej, takie małe, tylko na grilla trochę.
No wiem, no to, to, to też ja jadłem, nie ukrywam.
No i człowieku do buły i właśnie, no nie no, smak wiadomo, że był gorszy, tylko był ten dymny taki, dymny, a ja lubię dymny smak.
No to...
Dwa burgery za dwadzieścia sześć złotych, jestem chłopie zajarany.
Tak, wydaje mi się, że
I tam jeszcze chyba jest kupon na jakieś napoje są, wiecie? Więc na pewno jakiś napój za szóstkę czy coś.
masz ochotę na fast fooda po taniości, to myślę, że to dobra opcja.
Dla mnie bardzo fajne. No, Pietrucha.
No to dawaj go.
Próbuj go, nie?
No, ta bułka właśnie też jest żółtawa jak w tym, jak w Popejsie.
Yy, Popej się, no. Nie?
Nie jest kapeć, no kurwa, pomidorek, cebulka, lodowa, to wszystko świeże jest, chrupie.
Jakby ktoś na to usiadł.
Możesz, mogę powiedzieć ci, każdego składnika mogę ci powiedzieć smak, jest wyczuwalny.
No.
Spoko, no kurwa.
Ale przeważa boczek.
Jest fajnie przy, przypieczony, tak więc to będzie przeważał, ale kurwa stary, jak miałbym wyjebać trzynaście złotych na fast fooda byle jakiego, no to mówię, to lepiej tutaj podjechać.
Znaczy boczek i ta wołowina. Powiem ci, że... No tym bardziej, że też z tego co wiemy jest we Wrocławiu, nie?
Tylko o wiele mniejszy, o wiele mniejszy, to jest, no to jest elegancki wystrój, no kurwa, fajne miejsca.
Punkcik. Tak. No to jestem pierwszy we Wrocławiu, pewnie chcieli sobie, wiesz, odwalić się po prostu. Wiesz, tak jak ty na komunie.
<laughs> Dokładnie, ale powiem, no tak, bo we Wrocławiu on jest, wiadomo, młodszym lokalem i też nie otworzyli go równo z otwarciem galerii, on powstał dwa trzy lata później.
Nie, on postać... Nawet nie wiem, czy jakoś... No, krótko jest.
Nie wiem, może chyba dwa lata?
Dwa lata max.
No, no.
Dwa lata max.
Nie no stary, to teraz wziąłem gryza, gdzie miałem dosłownie wszystkie składniki. Petarda. Ten sosik też to dopełnia.
Mhm.
No mega.
Zajebiste gówno.
No <laughs> jebiste gówno, dokładnie, <laughs> więc więcej nie mogę, nie muszę nic mówić już.
No. O, this is good shit, man.
Naprawdę dobrze wydane trzynaście złotych od burgera, naprawdę.
Dobra, no to jedziemy teraz z ostatnim burgerkiem Pietrucha.
No tu jestem ciekawy, bo wiem jak smakuje wołowina tutaj w Max Burgersie. Ciekawy jak ten smak zastąpili nie mięsem.
No i dobra. Green, green, green.
Ale cebuli tu jest, pa.
I tam chyba każde z kurczaku była taka sama bułka? Nie pamiętam, tak?
Tak, tylko, tylko Frisco się różnił.
No dobra, okej, pół.
Ale cebulki masz napchane, gościu.
<laughs> Pachnie tak jakbyś, nie wiem, jakimś groszkiem.
Tu jest chyba inny sosik, nie? U góry jest chyba ketchup dodatkowo.
Ketchup, ketchup.
Tam nie było. I to mięso takie, jakieś takie coś czerwonego wpada, nie? Ale na pierwszy rzut oka, widzisz różnicę?
Nie wiem, co to w ogóle. Chyba sojowy, no bo co?
Pewnie soja.
Soja, ciecierzyca, fasola. No są różne opcje, ale dobra, atakuję, nie będę tutaj... Cebulki.
No właśnie mówię, że pierwsze co jak zobaczyłem od tej strony, od mojej strony, to było kurwa w chuj cebuli.
Dobre. O, pierdolił się.
Może jakiś, ce jakiś cebularz jest na kuchni.
Trudno.
No dobra, luz, luz, opierdolimy. Cebulowy Andrzej, cebulowy Andrzej, cebulkę dopierdolimy ekstra. Jest mięsiście?
Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
<laughs> Średnio? No dobra, ja wiem, że zaraz spróbuję, ale porównałbyś mi te, teraz ten smak mięsa do czegoś? Ala mięsa?
Nie? Czy nie jest?
Konsystencja jest taka trochę e, mięsna, jakby to nazwać. Taka wiesz, struktura mięsa jest, znaczy struktura tego kotleta wegańskiego jest w miarę mięsna, że tak to mogę nazwać, aczkolwiek nie jest to mięso.
Struktura, tak? No.
No i ja wydaje mi się, że ten ketchup mi tu nie pasuje. To powinno być coś typu nie, jakiś sos majonezowy, z jakimś czosnkiem. Ten ketchup mnie wkurwia tutaj, no.
Tak? Właśnie ja nie, nie, nie mam pojęcia, jak smakuje ketchup w MaxBurgers, tak więc też czekam na swoją kolej. Czyli co, na pewno nie jest porównywalny do wołowiny, nie?
Znaczy jest tu jeszcze jakiś majonezowy sos, nie?
Smaku.
Coś białego jest, ale...
Tak, bo to są jakby dwa sosy.
Ale przeważa ten czerwony. Nie jest to złe, ale drugi raz tego nie wezmę, nie? Nie ma takiej opcji.
No ale widzieliśmy... Spró-
No za trzynaście złotych okej, chociaż tak...
no ale opcja dla, yy, opcja dla osób, no to...
Dla wegan na pewno, dla wegan na pewno, no. Na pewno nie jeden weganin jak to... Yy, tak, zlałby się przy tym burgerze, jak to mówi.
Opierdoliby ze smakiem, nie? Jak, jak kolega koledze bakłażana.
Mhm, mhm. Próbuj ty trochę.
Mi się tu trochę rozjebało, ale może zaraz pokażę, co tu mamy. Mamy tutaj pomidorek. O, nie wiedziałem, że jest ogórek.
Jest ogórek?
Mhm.
A jaki? Kiszony?
Kiszony. Kiszony, no.
To ja nie poczułem, może tym twoim tylko kawałku było.
Może był jeden. No dobra. No nie ukrywam, że jestem najbardziej ciekawy tego kurwa fake, fejkowego mięsa.
To teta. Fake beef.
No na pewno tego bym nie porównał yy, do wołowiny z Frisco, ale powiem ci, że wiem, do czego to porównać. I tego też już jadłem. Ja często brałem w Lidlu nasze takie zestawy. Nie pamiętam marki, ale w Lidlu. Były takie dwa właśnie wege kotlety. I smakują dosłownie identycznie.
Ta?
No identycznie, no znam ten smak.
Aha.
No jakby no poprawny smak burgera wege. Mięsa wege.
I nie pamiętam, który mój znajomy mówił mi, że gdzieś jest dobry burger. Czy to w K F C?
No.
Był dobry burger wegański?
To samo.
No to no, no bez szału, nie?
Bez szału.
Fajnie, że mają alternatywę dla wegan.
Tak, ale powiem ci, że jeżeli ktoś wybierze tego burgera na rzecz y, Chicken Crispy czy Frisco burger, no nie wie co traci. Nie wie co traci, stary, naprawdę.
No, no. Chyba że jadł tego i tego i mówi, że petarda.
Chyba że, chyba że kura B, świnia B, przepraszam świnia, krówka B, to może petarda, nie wiem, ale dla mnie nie. Dla mnie nie. Znam ten smak, bez szału.
No i wszystko, no i wszystko. Także co, burgery zjedzone.
Opierdolone.
Tak jest. No i co, Pietrucha?
Pozwolisz, że doję, doję sobie tą lodową.
A weź sobie zjedz lodową oczywiście, to jest raj dla wegan.
Tak.
Pietrucha jest kryptoweganinem.
I też chodzą po to, że kryptogejem, ale ja uważam, że nie.
<laughs> Ja uważam, że też nie.
A ty? No właśnie. Kumpel.
Przystojniak, fajnie ogolony, podobno jesteś bardzo dobry w podrywaniu kobiet, więc jakby...
Dokładnie. Tylko jeszcze o tym nie wiem, ale... <laughs> Nie, a wracając do...
Chodzą słuchy na mieście, wiesz, także...
O, machają.
O, funky. Funky, zadzwoń, daj numer.
Zadzwoń. <laughs> Chyba nie słyszę, już to poszła.
Napisz, napisz szminką.
No.
O.
Jakiś tam kumpel yy, powiedział w robocie, że jestem krypto, kryptogejem, ale może chciał mnie, wiesz, zajść, znokautować, wiesz.
Aha, aha, aha. To co? Gdzie idziemy teraz?
A idziemy gdzieś, moi drodzy, do rybnego raju, zwanym też North Fish.
<laughs> No to co, widzimy się za chwilę w Northfishu?
S A!
Esa! Dobra, idziemy dalej, yy, idziemy zjeść.
Zrobię zdjęcie.
No to wbijaj tam, kurwa. Bierz tu jakąś małą latę.
Fake taxi, fake taxi.
I weź zaraz będzie tylko na resorach. Łup, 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 łup.
Dawaj Pietrucha do gościa środka. Człowieku! Ty robimy sobie fotę? Jak to się? Dawaj, robimy sobie fotę.
Tak.
Czekaj.
Bardzo serdecznie do skorzystania z fotokabiny.
Witam serdecznie w fotokabinie, kurwa!
Eee, na razie mi się tutaj grzmocić. Dawaj, wyciągaj kopyto, Pietrucha. Zdjęcie z kopytem Pietruchy, kurwa.
Ty, ale z kopytem jest droższe.
Zamknij drzwi kabiny.
Kurwa, kto ma klucze?
Zamknij to.
O kurwa, ale wybór.
Ty może... Może to, kurwa.
Szczerze to nie za bardzo, kurwa.
Dawaj, to jest ładne.
No dobra, dawaj, no kolorowe.
O.
Naciśnij przycisk aparatu w dolnej części ekranu. A teraz proszę o uśmiech, robimy zdjęcie. Wybierz fotopamiątkę.
<laughs> Zajebiste.
Klikaj to. Gdzie jest drukarka?
Drukować? No jak?
Proszę czekać na wydruk.
Chińczyk to dopiero ma, rysuje.
O, wyskoczyło człowieku i na roz. Zobaczcie.
Jak moje kopyto wyskoczyło.
Świetną fotopamiątkę na tle różnych obiektów i ciekawych miejsc, które
Mamy to. Dobra, dobra, bardzo ładne.
No ładne, ładne.
Dobra, jest gorąco tu, kurwa, człowiek jak w piecu.
Fuj. Zaraz tutaj po nas wejdzie, nie? I zobaczy, że wyszliśmy, a tu jeszcze...
Ale tu jebną takiego chłopie, takiego bona, takiego sromotnika i...
Chłopie, chuj z bonem się boję, że też nas posądzi, że my się tutaj, wiesz, kurwa.
<laughs> Że kopyto w ręce mam.
<laughs> Przytulaliśmy, kurwa.
Dobra, uciekamy stąd.
Ale lep lepiej z tobą niż z obcym, nie?
Jest to. No jak? Dobra, zjeżdżamy na dół, Pietrucha.
O, o, ja chciałem do góry jechać. <laughs>
<laughs> Chciałem zjechać górą. Wiesz, że są ludzie, którzy się boją jeździć schodami?
Wiem, ja zawsze nie śmieję się, ale te starsze babcie zawsze tak o kurwa. Wystarczy poczekać.
Znaczy ja też się nie śmieję, ale wiem, że po prostu są, nie?
Ja też nie. Wiem, ale wystarczy poczekać, schodek dojedzie, wstajesz.
No ale to mają jakąś taką fobię, wiesz? To jest...
Niektórzy się boją na przykład dużych bakłażanów, a niektórzy nie, wiesz co chodzi.
Tak jest. No to. <laughs>
Nieraz, o kurwa, ale duży nie wejdzie.
Dzisiaj Karmel się bawi w operatora.
Chodzi mi do, do koszyka, żeby go umyć, tak? Bo to, ja nie wiem, jak ja mówię bakłażan, to ja nie wiem, co sobie ludzie myślą, wiesz o co chodzi. Czyli mówimy, że chodzi o fioletowy...
Bakłażan. Emotikona. O!
O, tak.
Emotikona.
Lubię. Bo to w sumie jest dwuznaczne.
Ja też lubię.
Jak wysyłasz, to niech ona się domyśla.
Ale to jest wiadomo, jak ktoś już ma bakłażana, no to wiadomo. Tak samo jest z tym, z tą brzoskwinką. No to jest, no.
O, tak, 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 tak. A nie, to akurat mi się kojarzy z jednym. Z dobrym posiadem.
Słuchajcie, jesteśmy już pod Northfishem.
Pod kultem rybackim.
No i dobra.
A gdzie jest pan, pan North?
Gdzie jest pan Northfish? Dobra, wjeżdżamy Pietrucha do środka.
Okularki przetarte, można wybierać rybę.
Widzą, co jest na, na ekranie. Dzień dobry. Ja mam takie pytanie, ponieważ mam tutaj kupony i one już się gdzieś pojawiły na karcie. Dobra, to ja teraz bym zeskanował tą kartę. I tu będą te nasze dwa zestawy, nie? Tak jest, chcielibyśmy tego spróbować. I czy ma pani jeszcze jakiegoś burgera oprócz tych dwóch? No dobra.
Brzmi dobrze.
To wjeżdżamy jeszcze tego fish burgera wiosennego. Spicy.
O, coś dla mnie?
Tak, coś dla ciebie, Pietrucha, niech będzie spicy.
<laughs> Dziękuję.
Dokładnie. I kartą zapłacę. I numer zamówienia trzydzieści cztery, dziękujemy bardzo. Słuchajcie, jest numerek, zamówiliśmy.
Numerek jest?
No i co? Gdzieś tu siadamy?
Myślę, że tak.
Naprzeciwko mnie siadasz? No tak, siadaj tam, ziomeczku.
Okej. Okay. Któż to do mnie idzie? Mateusz z jedzonkiem, z rybami od pana Norfa i Fisza.
Pachnie rybką, pachnie rybką. Także zaraz zobaczymy. Fryteczki mamy też.
Ale pudełek, stary. To raczej też kupno, nie? Po małym kursie jestem od Mateusza o frytkach, że już mnie chuja nie zrobią.
W takich miejscach, w takich miejscach. Dobra, to zamówiliśmy. Burger wiosenny to jest burger sezonowy, który jest chyba mm, tylko przez chwilę. Jest y, spicy. Spicy fish burger. Ulubiona pozycja Piotrka, czyli rybę.
<laughs> I to nie z puszki.
Dobra, od czego, którego zaczynamy?
Ja tego z tuńczykiem zostawię na koniec, bo chcę się troszkę jeszcze pod...
No nawet wiosennego. Pije.
O kurde.
Puszko, ty.
Aż stanę, ty.
O,
O la la.
bierzemy nasz Magic Knife
Chris. <laughs>
i jedziemy.
Jazda bez trzymanki, mordo. Chyba mój pierwszy fish burger w Northfishu.
Ale fajnie wygląda to, ty.
No już nie jest to suche, nie?
Nie, wygląda super. Ty atakuje to, nie?
No.
Ty, ale jestem podjarany. Widać to po mnie?
Widać, widać. Kamerą.
Mmm. Powiem wam tak, to jest ten ogóreczek, to jest jakaś...
Ty, ale pachnie to w ogóle taką rybką.
Stary, to jest takie, wiesz, ja, co od razu, pierwsze co? Cacyki, stary. A ja kocham cacyki.
No ja też, ale jak? W sensie tak smakują te ogórki tutaj?
Kurwa, uwielbiam cacyki. No bo to jest takie jakby z jakimś takim twarożkiem? Coś takiego, stary.
Co ty gadasz?
No naprawdę dojebane.
Dobrze, dobrze, teraz będziemy jeść, będziemy opisywać.
Mmm. Ogórek fresh, rukola.
Rukola też wygląda na taką świeżą, nie? Nie jest taka padnięta.
Mm. No i to jest rybka. To widać, że to jest rybka. Nie jakieś tam sfel, tylko rybka.
No, nie, nie, nie. Jeszcze my, my troszkę już, yy, zresztą zobaczycie, o rybach troszkę już wiemy.
Ale to w następnym odcinku nie zdradzamy, ale Pietrucha przełamał swoją barierę.
Moją, swoją traumę. No ale widzisz, no, bo często się wybiera po prostu inne sieciówki, nie?
Jestem zachwycony. Tak.
Inne burgery.
No i ta buła, wiadomo, że to nie jest taka, co w klasycznych burgerowniach, ale na wzór.
Jak zobacz, otworzyłeś to pudełko, zobaczyłem tą bułkę, to pierwsze, pierwsze co się zdziwiłem.
Teraz tak.
Nie, nie przypomina w ogóle takiej typowej bur yy, takiego burgera chamskiego, nie?
Całość tego, ta cała, ta cała tacka kosztowała nas pięćdziesiąt dziewięć złotych. Nie jest duża cena.
To myślę, że tak, też nie jest źle, no.
Bo to jest ryba, ryby są zawsze droższe.
Dokładnie.
I teraz tak, w jednym była, w jednym była zestaw, czyli był fish burger plus frytki, to chyba kosztowało osiemnaście złotych.
Ale to był, to był kupon, tak?
To był kupon. Drugi burger był chyba w tej samej cenie, tuńczyk jest droższy, ale też kosztował osiemnaście złotych chyba.
No.
Zapytaliśmy się przy kasie, chcieliśmy jeszcze jednego burgera, no bo tu trzy, tu trzy.
Tak, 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 tak.
I pani nam zaproponowała tego sezonowego burgera i powiem ci, że jaram się.
Sprawdza się.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
Ja bym wiesz co? Chyba dałbym trochę więcej tego twarożku, żeby to...
I byłoby już ideolo?
Ale ja lubię cacyki, więc ja bym dał tego, wiesz, w opór, nie?
No w sumie tak.
A takuj.
Kurwa, no.
No jest rybka? Jest rybka.
Ta buła jest ciepłowa. Oni muszą musieli ją przybiegać. Fajne.
Tak, bo ja widziałem, jak ta pani szła z tymi bułkami, jak byłem po Pepsi, czy tam kole, to ta pani szła z tymi bułkami z, z kuchni, więc one były normalnie takie, wiesz, przypieczone.
Nie, no masz rację. To podjeżdża cacykami.
Z cacykami.
No.
Tylko chyba nie ma tak, chociaż nie wiem, czosnek nie jest wyczuwalny.
Nie, dobra, tego nie ma, ale ogólnie bardzo, bardzo podobny. Bardzo podobny smak. Faktycznie mogłoby tego być więcej. Tego sosu z ogórkami, bo ta bułka jest gruba.
Może troszkę.
Jest gruba ta bułka. Jest soczysta, ale faktycznie jakby ta tu kapka więcej sosu, troszkę lepszy odbiór.
Little bit, little bit.
I też jest bardzo dobry. Raz, dwa razy byłem w North Fishu, przyznam się od razu bez bicia, ale zawsze brałem fileta, stawię z frytkami i warzywami, tak więc pierwsze doświadczenie i póki co zapowiada się dobrze. Powiem Ci, że ja taką bułkę chciałbym w innych sieciówkach stary.
No.
No chłopie.
No nie?
No świeżutka, cieplutka, no.
Każdy jest stary. Każdy, a może dlatego właśnie wyróżniają się tym, że, że mają takie fajne bułki.
Właśnie, zobaczymy co, co mamy.
Ci rybka wypadła.
Bo to może jest bułka sezonowa.
A, a widzisz, no to już jestem ciekaw.
Wiesz, o co chodzi?
Dawaj szamaj to, chłopie, bo pierdolisz mi, kurwa, i mi smaka robisz. Tutaj nie ma żadnej trufli na szczęście, bo się rozwinie jak papirus.
No, bo bym zaczął pierdolić, okej.
Dobrze, że nie ma żadnego filmu o cacykach, kurwa, bo
Sezonowa do sprawdzenia, moi drodzy, do sprawdzenia.
zrobimy nexta. Dobra, to co, spicy?
Co tam będzie? Co tam będzie?
Nie, no wszystkie chyba burgerki takie są.
A, no dobra, no znaczy mamy tu burgerka, ale póki co bułka taka sama.
Mordo, widzę jalapeno.
Ta?
Ja jalapeno jest.
No zaraz ocenię, czy to będzie świeżo jalapeno, czy nie świeże jalapeno.
Dobra.
Nóż, nóż e, Matiego wjeżdża.
Tak zwany GryzGang nóż.
Jeżeli chcecie takie noże, to mamy na naszej stronie GryzGang do zamówienia.
Tak.
Bardzo śmieszne noże.
Już niedługo w sprzedaży preorder wjeżdża za sześć godzin.
Akcesoria. Ta.
O, czyli już tak, jest tutaj na pewno jalapeno, jalapeno, jest rukola i ogórek kiszony, i prażona cebulka, stary, widzę.
No, trochę tego jest. Aha, no i ciekawe, jak to będzie smakowało.
Słuchajcie, no jak wiecie, jak, jak pali jalapeno, to tak pali.
To tak pali.
Powiem wam, że North Fish, stary, zobacz, jest ogóreczek, buła jest pyszna, jest rybka i to jest naprawdę ryba.
Szokuje?
Nie jakiś tam ryba filet, wiadomo, z, z morza.
No to wygląda jak ryba, no. To prawda. Ty, ale stary nigdy w życiu nie powiedział, że oni mają takie burgery.
Wiesz co, ja nigdy nie jadłem, może wcześniej były jakieś inne, może zmienili tą bułkę.
Ale widzisz?
Jak jedliście kiedyś w North Fishu, powiedzmy takie trzy cztery lata temu, to dajcie znać, czy takie bułka była kiedyś.
Co tak późno?
Dobre, dobre. Naprawdę dobre. Tylko że jeśli miałbym porównywać te dwa burgery, które już jedliśmy, no to tamten bardziej mi odpowiada.
Ten sezonowy?
Jest smaczny, ale tam, wiesz, te cacyki mi przeważyły, bo ja lubię.
A, czyli tutaj jest, spód jest w ogóle inny.
No to jest jakiś taki majonezowy sosik. Powiem ci, że ta cebulka bardziej nadaje chrupkości niż jakiegoś tam smaku chyba.
A, coś tam chrupie, coś tam, no dokładnie.
Dobra.
Kurwa, człowieku, po treningu zjem sobie burgerki z fishem.
Kurwa, będziemy wyglądali jak Aquaman.
A jak aqua?
Znaczy, wy, wyglądamy, to Aquaman będzie wyglądał jak my.
Powiem tak, tobie brakuje jeszcze tygodnia, a mi jakiś miesiąca.
Tak, jeszcze to by...
Nie?
<laughs> Nie, no dwa tygodnie może.
Dwa tygodnie?
Ta, stary.
Optymisty, optymistą jesteś.
Tak, staram się.
No dobra, Pietrucha, atakuj to. No powiedz, co sądzisz?
Łapaj. Nie ukrywam, że cieszę się, że tu jest y, jalapeno, no. Mówię, to jest moja ostrość, to nie będę się już powtarzał.
Piotrek lubi jalapeno. Hmm?
Sama. Lecimy. To czuć tę cebulkę prażoną, czuć.
Gdzieś się tam przewija, wiesz, tak.
Zauważyłem, że tą ostrość, tą cebulkę i ten sos, ciężko mi wyczuć rybę. Wiem, że to jest ryba i czuć tą strukturę pod zębem, ale nie czuć ryby.
To, że jej nie czuć, to nie znaczy, że jej tam nie ma, no bo ryba jest ogólnie delikatna.
Ja nie mówię, że to jest złe. Bułka prażona, ta ostrość, ten sosik troszkę, no niestety zabija. Pierwsza pozycja, ta sezonowa, no jest lepsza.
Też ci bardziej smakuje, żeby nie było, że się smyramy po jajach.
No. Nie, nie, nie. Czasem trzeba, wiadomo.
No.
Ale w tym temacie to nie.
Zgadni jesteśmy.
Tak.
W końcu, kurwa.
Nie, no. Czasem tak będzie.
No.
A czasem nie.
Dobra, lecimy dalej. Został nam ostatni, ostatni burger. Po tym odcinku, wydaje mi się, to nie będzie tuna fish burger, tylko Pietrucha fish burger.
Peter Fish? O, bardzo mi miło, bardzo mi miło.
Tak mi się wydaje.
No. <laughs> Ja kocham, kocham tuńczyka.
Dobra.
To jest filet z tuńczyka?
Tak się reklamuje.
O stary, wygląda jak kurczaczek.
Uuuu. <laughs> To wygląda kurczak.
No? No chuj, dobra, dobra, zaczynaj. Ciekawy jestem.
A jest cebula. Rukola, pomidor i czerwona cebula z tego co widzę. No i tuńczyk, nie? Powiem wam, że struktura tego jest dziwna.
No na pierwszy rzut oka to wygląda jak, jak, jak cycek skóry.
Taki dziwny posmak. Nie wiem, ja jadłem wiele razy tuńczyka.
Serio?
Jadłem w puszce, którego nie lubię. Ja jestem fanem świeżego, to lubię tuńczyka tataki.
Chyba to stary tam jest szykowałeś, bo jakby to jest bułka, na którą czekałem.
Słuchajcie, wiecie jak jest? To jest tak, że tuńczyk ma taki specyficzny smak. Moim zdaniem tego tu nie ma. Dla mnie fajna jest ta cebula, ja bardzo lubię. To jest chyba ona fajnie podbija smak tego całego burgera, nie zamula. Gdyby nie było tej czerwonej cebuli, to w ogóle powiedziałbym, gdzie to wyjebać. Ale jest cebula, więc jest git, jest pomidorek, który też tam coś przełamuje.
Dobry.
Ale z tych trzech pozycji chyba najbardziej, chyba najsłabiej.
Najgorsze?
Chyba najsłabiej bym tego nie powtórzył. Ale
No to chyba nie chcemy, żeby najsłabsza bułka nazywała się kurwa Peter Fish Burger.
mordo, no zaraz spróbujesz, możesz powiedzieć, że
No zaraz pójdę na przepis i go, pójdę po przepis i go przepiszę, no kurwa stary, bo to wstyd.
no.
Ja tutaj kurwa spuszczam się nad tym.
Ja wiem, jak wygląda tuńczyk w przekroju stary. On tak nie wygląda.
<laughs> No dobra, czyli czar prys. O, mój kochany tuńczyku, co ty żeś tu kurwa narobił Matiemu? No dawaj, Piotrku, dawaj.
Tak się dziwnie je, powiem ci, że jestem w szoku.
Pierwsze co, bardzo zajechał mi ten majonezowy sos. To bym wyjebał w ogóle.
Że co, że za mocny?
Nie pasuje mi to.
Tak? Ale mi się wydaje, że tutaj jakiś czerwony sos by nie był dobry.
Tu. Czekam na ten smak tuńczyka.
Tuńczyka, nie? Wiesz jaki?
No wiem jaki i właśnie nie ma go.
No taki... Nie ma. Jest to bardzo dziwny burger, powiem wam. Jeśli się nastawicie na to, że tam jest taka tuna klasyczna, to nie. To może być świeży tuńczyk, po prostu usmażony na al dente, czyli on jest, nie jest rare w środku, tylko jest al dente i oni to może po prostu później prasują w takie, wiesz, kwadraty czy coś.
Przez to, przez to raczej...
Ja nigdy nie jadłem takiego cwela tuńczyka, takiego przesmażonego. Nie wiem, jak to smakuje.
No to chyba to jest fel.
Wiesz, jak to wygląda trochę? Jakby to był kurczak, jakiś plant kurczak.
Ta panierka ma grudy, stary.
Ona chrupie, jakby mi się kurwa zęby łamały.
Moja była okej. Chrupka była przede wszystkim. To mi się to podobało.
Tak, ale ona chodzi, że jest nierównomierna. Bierzesz ryza i masz takie dwa takie kurwa kołki, one strzelają ci później ta panierka, a potem nic.
Aha.
Zapachu, smaku ryby tu nie znajdziecie. Mówię, nie jestem ekspertem od tuńczyka jako tuńczyka, tylko jak raczej tak tuńczyka z puszki. Jadłem z puszki tuńczyka w sosie własnym, w oleju roślinnym oleju.
<laughs> Piotrek, będziesz miał swoją mordę. Będziesz miał swoją mordę na tuńczykach. Ja coś czuję, nie? Że to będzie tuńczyk Pietrucha.
I jeszcze jadłem. I jeszcze tu, albo sobie brandowany tuńczyk w puszce od Pietrucha.
No stary, no jakby już puszka Pietruchy.
Puszka Pietruchy, kurwa. A jeszcze polecam tuńczyk w puszce wędzony. Wow, to, to powiem ci, petarda była.
Uuu.
Bardzo miła y, dla mnie odmiana, alternatywa dla zwykłego tuńczyka w puszce.
Odmiana. Ja miałem coś podobnego, jak zjadłem wędzony ser biały zamiast zwykłego i też mi to tak. Pokażę takiego life, lifehacka macie od Karmelka. Spróbujcie sobie zrobić pierogi ruskie pół na pół, ser twarogowy, pół tłusty zwykły i ser, i ser wędzony salonkowy, solankowy.
Wędzony?
Spróbujcie, dajcie znaka. Taki szybki lifehack od Karmelito.
Jak już teraz tak chwalisz, to mógłbyś mi kurwa zrobić te pierogi.
No słuchaj, no zaproś mnie, kup świeczki, wino i pomyślimy.
U ciebie? U ciebie czy u mnie?
No u ciebie, bo masz większą chatę.
No dobra.
No i masz ci gotować.
<laughs> Chuj, muszę posprzątać, no dobra.
<laughs> No, gdzie ja tam u siebie, kurwa, w tej klitce?
Dla tych pierogów zrobię wszystko.
Nie tylko ty, z tego co wiem.
<laughs>
<laughs> Na pewno tam się ktoś odezwie i powie, dawaj Karmel te pierogi.
No.
Bo dużo osób te pierogi jadło i byli zadowoleni.
Tak? No to możemy zrobić u mnie orgię pierogową, nie ma problemu.
O.
Ale każdy wchodzi na golasa.
<laughs> I wszystkie ciuchy zostają przed drzwiami.
Tak, będzie, będzie dokładnie sprawdzone. Niech tylko chociaż...
Każdy, każdego pieroga sprawdzimy.
<laughs>
<laughs>
I sprawdzimy, czy nie jest farszem, no.
I gdzie jest kwaśny?
O higienę trzeba dbać. To nic, nic nowego, tak?
<laughs> Ale od razu naprzeciwko drzwi jest łazienka, <laughs> kurwa. To to chodzi, o to chodzi.
O to chodzi. My też się dużo uczymy, kręcąc te filmiki, tak? Wiecie, no.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Tak, tak.
No dobra, Pietrucha, to co?
I trzeba podsumować.
Podsumow- podsumowanie zrobimy za chwilę. Jak będziemy sobie szli do sklepiku po napoje.
Tak, na spokojnie musi ten...
No to pożegnaj ładnie, ładnie naszych widzów.
Dziękuję. Chciałem, żeby ten tuńczyk wypadł lepiej, ale to już nie do mnie zależało.
No to essa.
Esa. No i cóż, moi drodzy.
Dzień dobry. Powróciliśmy, zjedliśmy, ja jestem najedzony, także...
Ja tak samo podjadłem, kurwa, jak burasuka przy Krajowej.
Powiem wam tak, ja nie, ja nie wiem, czy te nożyki na, rzeczywiście nie wiadomo do jakiejś sprzedaży. Jakbyście chcieli kupić, to bardzo, bardzo fajnie.
Tak.
No, no nie.
Będzie nasz znak, znak firmowy. GryzGang plus przecięcie.
Tak, nożem.
Dokładnie.
Dobra, podsumowując, słuchajcie, zaczynając od Max Burgera, fajne, fajne, tylko że tam też moim zdaniem była, może inaczej, tam nie było tak, takiej tendencji spadkowej jak w North Fishu, o którym zaraz powiemy.
Fajnie.
No to jeśli mówimy o najgorszych burgerach, no to Plant, tak?
Plant, no.
Plant, żaden z nas nie jest weganinem, więc nam to do końca nie odpowiadało. Crispy Chicken i Fresco Burger, powiedziałbym, że na równi, bo jeden i drugi był naprawdę bardzo smaczny, nie?
Na równi. Tak. No i właśnie to, co wyróżnia mi się e, prywatnie MaxBurgers, to właśnie ten taki właśnie dymiony smak mięsa.
Tak, jakbyś rzucił sobie po prostu na grilla na majówce i wrzucił do bułki.
To jest zajebiste. To jest zajebiste.
Także tak to smakuje. No a jeżeli chodzi o North Fisha, to słuchajcie, ja i tak byłem zaskoczony tym pierwszym burgerem, bo wybraliśmy, widzicie, jakby to było w ogóle randomowo wybierane, który pierwszy jemy, a tak naprawdę pierwszy burger był tym takim sezonowym.
Ja też. Sezonowym i najlepszym.
Zajebisty był. Burger, który ja...
Tak, ja się z tobą zgodzę, zajebisty. Mój też pierwszy burger North Fishu. I tylko jak otworzyłeś ten kartonik, to kurwa, patrz na bułkę, mówię, co jest? Mówię, zajebiście to wygląda.
Ta, jesteś w szoku, nie?
Zobaczycie sami, no to sami widzieliście, ta bułka, no, kozak.
Tak, tak. Więc ten burger polecam, póki jeszcze jest w ofercie.
Sezonowa.
dwadzieścia dwa złote kosztowała ta bułka i ja bym ją powtórzył. Naprawdę była smaczna.
Była smaczna.
Fajnie duża ryba i te taki smak cacyków.
Tzacyków, tak, to bardzo fajnie się to łączyło ze wszystkim.
Super. Druga bułka był to Spicy Fish Burger.
No tak nazwijmy to, no. Poprawna pozycja, ale tak jak ci mówiłem, nie?
Poprawna pozycja.
Ta ostrość plus ten sos zabijał troszkę smak ryby.
Tak, ale ryba nie pociągnie wszystkich smaków i ciężko byłoby zrobić coś więcej, nie? A ryba lubi ogórka.
No właśnie, widzisz, no i właśnie ty z punktu gastronomicznego, bo na tym się znasz, to wiesz jakby tam, co ta ryba łapie i tak dalej, jak ona przesiągnie, czego potrzebuje, ale ja jako taki laik, to mówię ci, że no po prostu dla mnie smak ryby zniknął.
Co, ten trzeci burger? Fish tuna...
To, to był burger, na który kurwa czekałem.
Tuna fish burger. To miał być burger, który będzie kiedyś yy, nazywany Pietrucha fish burger.
Tuńczyk w panierce. Fish burger.
No i Pietrucha się załamał i stwierdził, jednak nie chcę, żeby to był.
Ale ja się pod tym nie podpisuję.
Także North Fish, sorry, jednak się nie zgadzamy.
Możecie tą bułkę wyjebać, równie dobrze.
Tak, tak. Powiem wam, że to było bardzo dziwne. <laughs> To było coś, co...
Nie.
Jadłem wiele razy tuńczyka, jadłem w różnych formach tego tuńczyka. Nigdy nie jadłem tuńczyka takiego cpela. Tuńczyk dla mnie powinien być surowy bądź półsurowy w środku.
No i tak byłoby najlepiej.
Ten, burg- ten burger miał tuńczyka al dente, takiego wióra.
Wióra, no.
Ten wiór był po prostu zapanierowany w bułkę i w panierkę.
Ta, i ta panierka była trochę dosyć chamska, powiem ci, ta panierka. Dlaczego? Bo jak ktoś nie lubi, że coś mu zgrzyta po zębami, coś twardego, to może się zniechęcić. Bo ja nie wiem jak ty, ale u mnie były takie części tej panierki, że one były takie, takie bąble i to musiałem rozgryźć. To...
Czyli starsze panie i starsi panowie niestety nie mogą sobie, mogą sobie nie poradzić z tym, tak?
No niestety nie, niestety nie.
Lepiej nawet tego nie jeść, bo to szkoda szczęki.
Nie. Szkoda szczęki, ale w sumie bez szczęki to i też można się pobawić.
Żyć. Dziękujemy wam bardzo. To jest kolejny odcinek na naszym kanale GryzGang. Jest ich już coraz więcej. Mam nadzieję, że was będzie coraz więcej, bo na to liczymy.
Filmików będzie coraz więcej, ale was też musi być.
Tak jest. Rozwijamy się. Mam nadzieję, że z odcinka na odcinek wygląda to dużo lepiej. No i co, zostawcie jakąś subskrypcję, zostawcie komentarz, dajcie znać, czy wam się podoba, czy nie. No i widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Essa!